Franciszek Kleeberg. Ciekawy przypadek i niewątpliwie świetny temat na film. W Wojsku Polskim dorobił się rangi generała brygady, więc zaszedł bardzo wysoko w hierarchii. To on dowodził w bitwie pod Kockiem, czyli w ostatniej bitwie kampanii wrześniowej. Pamiętajmy jednak, że jego życie nie ograniczało się tylko do tej jednej bitwy. Mam nadzieję, że bohatera Wam przybliżyłem. Zapraszam Was na materiał. Urodzony pierwszego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Tarnopolu, na dzisiejszej Ukrainie, lecz niegdyś Polsce, a jeszcze wcześniej w Austro-Węgrzech. Był synem Emiliana oraz Józefiny Couchet. Jego ojciec był wojskowym w armii austro-węgierskiej oraz był powstańcem styczniowym. Uczył się normalnie, ale maturę zdał bezproblemowo w tysiąc dziewięćset piątym roku, ale co jest najważniejsze, to umiał się uczyć, co będzie nam potrzebne później, ta informacja się przyda później, bo zobaczycie, jak wysoko w zdobywaniu nauk wojskowych zaszedł. Jego życie potoczyło się w wojskowym kierunku właśnie, co wyjątkowo pasowało jego ojcowi. Wstąpił bowiem do Akademii Wojskowo-Technicznej w Mödling we wschodniej Austrii, następnie kształcił się w Szkole Strzeleckiej Artylerii w Hajmosku, na Węgrzech tym razem. Ukończył też szkołę trzy lata przed wybuchem pierwszej wojny światowej, czyli w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. No i wiadomo, musiał służyć on w armii austriackiej, gdzie zdobywał nowe stopnie wojskowe. pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzynastego roku został porucznikiem w Korpusie Oficerów Artylerii. Równocześnie niemalże do tego powyższego wstąpił do szkoły wojennej w Wiedniu. Jednak nauka musiała poczekać, bo nadeszła wojna. I to nie byle jaka. Była to Wielka Wojna, czyli ogromny konflikt, jak dzisiaj wiemy. W maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku po sporych staraniach otrzymał przydział do Legionów Polskich. Został szefem sztabu drugiej Brygady, a następnie został stanowisko zastępcy sztabu, a później szefa sztabu. Wiem, sam sztab, sztab, sztab i tak dalej, ale tak już musi być. Domagał się on polskiego obywatelstwa, lecz prośbę, którą wysłał do rządu, rozpatrzono negatywnie, a za karę wysłano go w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na front włoski. Gdy wojna się kończyła w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, przyjechał do odradzającej się Polski, gdzie praktycznie z miejsca otrzymał przydział do sztabu generalnego. Tam miał pełnić funkcję szefa sztabu dowództwa Wschód I otrzymał wówczas awans na pułkownika. Odrodzeniu Polski towarzyszyło też Powstanie Wielkopolskie oraz wojna polsko-bolszewicka, w której nasz bohater znalazł sobie miejsce jako szef sztabu pierwszej armii, a następnie szef sztabu grupy Operacyjnej Kazimierza Raszewskiego. Właśnie w czasie tej wojny przekonano się o jego niesamowitych umiejętnościach taktycznych. Jednak wojna polsko-bolszewicka dobiegła końca. Kleeberg jako młody człowiek dalej idzie w karierę wojskową. W czasie dwudziestolecia międzywojennego piastował ogrom urzędów. Zaraz po zakończeniu wojny otrzymał on stanowisko szefa sztabu Okręgu Generalnego Poznań. W połowie roku dwudziestego czwartego wyjechał do Francji, lecz nie na długo, bo do października dwudziestego piątego roku tam przebywał. Studiował tam w École Supérieure de Guerre, nie wiem, przeczytałem to tragicznie, jak zawsze, nazwy obcojęzyczne, ale zawsze możecie sobie sprawdzić w internecie. Studiował również w Centrum Wyszkolenia Piechoty w Wersalu oraz Centrum Wyszkolenia Artylerii w Metzu. Stacjonował tam
Ukończenie tej dłuższy
Ukończenie tej francuskiej
dłuższy czas,
czas
szkoły
do
po czym w
stawiało go bardzo
regularnej służby
roku trzydziestym
wysoko,
wojskowej,
szóstym
niemalże w
gdzie objął
otrzymał nowe
elicie
stanowisko dowódcy
stanowisko jako
wykształconych dwudziestej
polskiej dziewiątej
dowódca
dowódców.
Dywizji Piechoty w
okręgu Korpusu
Gdy wylądował w
Grodnie.
dziewiątego w
kraju, został
W Nowy Rok,
Brześciu nad Bugiem.
dyrektorem nauk
pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset
Dowodził
w
dwudziestego ósmego
tu aż do
Wyższej Szkole wojennej w
roku, prezydent
ósmego września
Warszawie.
Polski Ignacy
I tutaj powrócę do tego, co
trzydziestego
Mościcki
mówiłem wcześniej.
dziewiątego roku.
awansował go na generała brygady,
Widzicie, jak
Jak wiemy,
co
daleko i
był on
było jego ostatnim
konsekwentnie
doskonale wykształconym
awansem wojskowym
brnął w naukę o wojsku
dowódcą, bo w czasie dwudziestolecia
podczas istnienia
to również
międzywojennego
zaowocuje
drugiej
dalej
później wojnie
Rzeczpospolitej.
poszerzał swoją
Zdobył teraz
Zdobył teraz tą wiedzę, a podczas kampanii wrześniowej wykorzystał ją najlepiej, jak tylko będzie mógł.
wiedzę wojskową oraz trafnie przypuszczał, że kolejna wojna będzie się opierać na blitzkriegu, czyli na szybkości oraz manewrowości wojsk, a nie stanie po kolana w błocie w okopach. Swoim podopiecznym polecał książkę Heinza Guderiana, aby wzmocnić swoją wiedzę na temat nowoczesnej wojny. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła w Polsce wojna. Niestety. Wojna, która Kleeberga przywitała bez rozkazów działania. Serio! Tak wykwalifikowanego dowódcę bez żadnych rozkazów. W pierwszym etapie konfliktu to było najważniejsze, żeby takie perełki naszego dowództwa, takich dobrych dowódców używać. A nie, on sobie do dziewiątego września normalnie siedział w Brześciu nad Bugiem. Właśnie dziewiątego września Edward Śmigły-Rydz, nasz szanowny naczelny dowódca, powierzył mu dowództwo nad samodzielną grupą operacyjną Polesie, którą nakazał stworzyć. Ta ekipa, którą Kleeberg dostał, była bardzo niejednolita. Było tam trochę czołgów, około trzydziestu sztuk, nawet pociągi pancerne, oddziały K O P u, czyli Korpusu Ochrony Pogranicza, kilka samolotów, żołnierze marynarki i dywizję kawalerii.
Byli to bardzo różni żołnierze i to dodatkowo w niepełnych składach. W tych oddziałach ludzi było osiemnaście tysięcy i ich pierwszym zadaniem, które otrzymali, była obrona frontu północno-wschodniego, by chronić Polskę przed ewentualnym atakiem z Prus Wschodnich. Mówiłem również, że Kleeberg kazał czytać swoim żołnierzom książkę Heinza Guderiana. Dokładnie tak los zadecydował, że to właśnie on był jego pierwszym wrogiem w czasie tego konfliktu. Miał on ogromną przewagę, chociażby w samych ludziach, których miał czterdzieści tysięcy. Miał ogrom czołgów, samoloty pod swoim dowództwem. Jednak po kilkudniowych walkach, które były prowadzone, nie przełamał naszych polskich linii obronnych. Kleeberg nawet zorganizował kontratak, który ogromnie zaskoczył takiego dowódcę jak Heinza Guderiana. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojna dla Polski się skończyła. Związek Radziecki zaatakował nas od wschodu. Zaplecze, które staraliśmy się na wschodzie wybudować, właściwie przestało istnieć i przestało mieć jakikolwiek sens. Po generała Kleeberga na rozkaz samego Śmigłego Rydza wysłano samolot, lecz ten odpowiedział tymi heroicznymi słowami. Wojna jest przegrana, ale honor żołnierza nie jest przegrany. Mam żołnierzy pod swoją komendą, nie opuszczę ich. W ten sposób starał się on kontynuować walkę wraz z naszymi polskimi bohaterami. Ekipa Kleeberga ruszyła więc na południe w kierunku Kowla z nadzieją, pomimo tego, że morale strasznie słabło. Kleeberg miał zamiar ruszyć na Warszawę, co było jedynym, co dawało jego żołnierzom otuchy i nadziei. Jednak w czasie drogi doszły do niego informacje, że Warszawa zdążyła upaść. Gdy dowiedział się, że niestety, ale dwudziestego ósmego września Warszawa upadła, stwierdził, że pomimo tego należy walczyć do końca. Zajął skład amunicji w Stawach, w takiej miejscowości, a następnie chciał się przebić ze swoją armią, armią, dywizją, do Gór Świętokrzyskich, by tam prowadzić walkę partyzancką. Jednak drogę ekipy Kleeberga zagrodziły dwie zmotoryzowane, co ważne, dywizje niemieckie. Oficerowie Kleeberga wspominali później, że tą potyczkę rozegrał jak partię szachów. Znów pokazał swoje niesamowite umiejętności, pokonując trzynastą dywizję zmotoryzowaną, zanim w ogóle dwudziesta dziewiąta zdążyła dotrzeć na miejsce bitwy.
Pokazywał swoje niesamowite umiejętności kilkukrotnie odwiedzając tyły armii niemieckiej, a te potyczki, o których mówię teraz, miały miejsce pod szeroko pojętym Kockiem, bo tak znamy dzisiaj tę bitwę, która była, przynajmniej częściowo, bitwą manewrową, bo manewr liczył się w tej wojnie najbardziej i to bardzo warto sobie zapamiętać. A teraz pewien cytat, który znalazłem w internecie, który opisuje fragment bitwy pod Kockiem oraz tego, jak to wyglądało w rozmowach z niemieckimi jeńcami. Jeden z uczestników tej bitwy, podchorąży Leon Kalinowski, opisał bardzo charakterystyczny epizod. Pewnego dnia generał Kleeberg otrzymał od generała Podchorowskiego telefoniczną wiadomość, że jego ułani krechowieccy wzięli do niewoli ważnego Niemca. Był nim kapitan Kuno von Darnken. Generał Kleeberg polecił go dostarczyć do swojej kwatery i odbył z nim rozmowę. Kiedy go przyprowadzono, początkowo dumny Prusak okazywał mu jawną niechęć, wrogość i pogardę. Ale kiedy usłyszał w ustach generała wspaniałą mowę niemiecką i to w sentymentalnej tonacji wiedeńskiej, kiedy dowiedział się, że generał skończył najwyższe studia wojskowe w słynnej akademii w Mödling w Wiedniu, gdzie kapitan również studiował i obaj mieli tych samych profesorów, pękła w nim skorupa germańskiej pychy. Zerwał się z krzesła i zawołał z radością: ależ panie generale, wszak jesteśmy kolegami szkolnymi. Mnie też uczył słynny profesor Clausewitz. Od tej chwili aż do końca rozmowy jeniec odzyskał dobry humor i w dalszej rozmowie wyraził szczere zdziwienie, że tak znakomity i wykształcony generał walczy bezcelowo z gigantyczną potęgą Hitlera. Panie generale, mówił z naciskiem, wobec tak szalonej przewagi liczebnej i technicznej armii niemieckiej, co pan zamierza osiągnąć z garstką swoich straceńców? Przecież wniosek jest jeden. Dalsza walka jest beznadziejna. To płytki wniosek, odrzekł generał Kleeberg. Pański i mój profesor Clausewitz w swoim wiekopomnym dziele sztuki wojennej już w pierwszym tomie, o ile pan pamięta, pisze tak. Jeśli się zniszczy siły zbrojne przeciwnika i zdobędzie jego kraj, to dotąd nie można uważać wojny za skończoną, dopóki wola nieprzyjaciela nie zostanie złamana, dopóki naród nie zostanie zmuszony do poddania się. Tego nauczono mnie, kapitanie w Mödling. Kleeberg, pomimo tego, że Polski tak naprawdę nie było już na mapie, wraz z bohaterskimi żołnierzami, którzy byli mu podlegli, walczył do końca, czyli do piątego października, gdy po prostu amunicja się skończyła. Nie było opcji, żeby dłużej walczyć. Jednak przy Przy tym, kiedy podjął decyzję o kapitulacji, dał swoim żołnierzom i oficerom i wszystkim właściwie podległym mu wybór i wolną rękę. Mogli razem z nim skapitulować, zrzucić mundur, uciec, walczyć w partyzantce lub przejść do cywila. Dziś możemy sobie polemizować, ale faktem jest, że dowódca honorowo oddał się nie do niewoli i nie miał zamiaru uciekać z pola bitwy. Jest to kolejny dowód na to, że był on honorowym patriotą o wielkim sercu, który cenił sobie również swojego wroga. Gdy ostatni walczący Polacy z bitwy pod Kockiem poddali się, trafili wszyscy do obozu jenieckiego w Königstein w okolicy Drezna. Nie mogli oni pogodzić się z utratą wolności w ten sposób. A historia naszego dzisiejszego bohatera kończy się tragicznie, bo w niewoli zachorował on na serce i w szpitalu wojskowym zmarł piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Szpital mieścił się w Weißerhirsch, w takiej niemieckiej, w takiej niemieckiej miejscowości niedaleko również Drezna.
W nowy rok czterdziestego trzeciego Franciszek Kleeberg pośmiertnie został mianowany na, przez prezydenta Polski na generała dywizji. Natomiast
W trzydziestą rocznicę słynnej bitwy pod Kockiem, czyli szóstego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, jego prochy pośmiertnie oczywiście wróciły na miejsce, gdzie po raz ostatni walczył o wolność naszego kraju. Franciszek Kleeberg jest niewątpliwie moim ulubionym, jeżeli mogę tak powiedzieć, dowódcą polskim w czasie tej wojny. Jego umiejętności, postawa oraz heroizm są niesamowite. Postać, która zasługuje na ogromny szacunek, która stawia honor i tak naprawdę po prostu stawia zwykłego żołnierza powyżej swoich własnych dóbr, powyżej tak naprawdę możliwości ratowania własnego tyłka, zasługuje po prostu na szacunek. Nie zapominajmy o naszym wybitnym polskim generale. Do zobaczenia w następnym filmie.